Witam ponownie. Zanim przejdziemy do rzeczy, chcę powiedzieć, że począwszy od tego filmu będę zamieszczał zadania do przećwiczenia na GitHubie. Link znajdziecie w opisie, a z kolei na Facebooku można głosować, które z tych zadań mają pojawić się na kanale. Także serdecznie zapraszam. Ostatnio powiedzieliśmy sobie, że w matematyce ciąg to po prostu pewna funkcja. I z tego faktu od razu wynika sposób, w jaki będziemy określać ciągi. No bo tak jak funkcję możemy określić podając ogólny wzór na wartość funkcji dla argumentu x, no podobnie dla ciągów możemy podać ogólny wzór na enty wyraz ciągu. Wprawdzie nie jest to jedyny możliwy i użyteczny sposób na określenie ciągu, ale o tym będzie w dalszej części filmu. To może zróbmy użytek z tej naszej tablicy. Jak pamiętamy, w odróżnieniu od funkcji oznaczanej zwykle literą f, takiej przyjaznej funkcji mającej jako dziedzinę oraz przeciwdziedzinę zbiór liczb rzeczywistych, ciąg będziemy oznaczać jako a z indeksem dolnym n. No i jeśli chodzi o wartości ciągu, to jak na razie interesować nas będą ciągi o wartościach rzeczywistych, ale dziedzina, czyli zbiór indeksów, już nam się zawęża do zbioru liczb naturalnych. Gdybyśmy zapragnęli rozważać kilka ciągów w jednym problemie, to wtedy możemy do woli korzystać z bogactwa alfabetu łacińskiego i oznaczać te ciągi literami B, C, D i tak dalej. Greckie litery też są w modzie, więc jeśli zechcemy być oryginalni, to napisanie xi n czy theta n będzie jak najbardziej dobrym pomysłem, a w każdym razie nie powinien dziwić nas ten widok, gdyby ktoś inny zechciał być oryginalny. Do elementów matematycznego savoir-vivre'u nie należy jednak używanie ani polskich znaków diakrytycznych, ani cyrylicy, ani innych alfabetów. No może nie licząc kilku wyjątków z alfabetu hebrajskiego, ale jednak nie obejmują one zapisu ciągów liczbowych. Także w temacie ciągów mamy do dyspozycji alfabet łaciński albo grecki, no i raczej małe, a nie wielkie litery. Choć jak przekonamy się nawet w tym filmie, bywają od tego pewne wyjątki. Ale wróćmy do tego zbioru indeksów. To, czy uwzględnimy tutaj liczbę zero czy nie, to tak jak wspomniałem na poprzednim filmie, jest kwestią umowną. O ile w ogóle włączenie zera do zbioru indeksów ma jakikolwiek sens. Kiedy w takim razie to uwzględnienie zera nie będzie miało sensu? Zobaczmy może na przykładach. Skoro ciąg jest funkcją, to aby utworzyć jakiś ciąg, możemy wziąć sobie dowolną funkcję, powiedzmy f od x równa się x kwadrat, a następnie zbiór argumentów tej funkcji zawęzić po prostu do liczb naturalnych. Otrzymamy wtedy kolejno wartości jeden do kwadratu, dwa do kwadratu, trzy do kwadratu, no i tak dalej. No i gdyby z jakiegoś powodu było to użyteczne, to możemy jeszcze dopisać, że a zero jest tutaj równe zero do kwadratu, czyli zero. Jak przypuszczam, na ten moment wszystko jest jasne.
No ale jeżeli weźmiemy inną funkcję, powiedzmy g od x równe jeden przez x i wyprodukujemy sobie w oparciu o ten wzór ciąg, powiedzmy bn, to wtedy dzielenie przez zero nie ma tutaj sensu. No a co za tym idzie, mówienie o wyrazie b zero też nie ma sensu. Możemy więc zaznaczyć, że w tym przypadku n jest większe bądź równe jeden, no czyli w stosunku do przykładu pierwszego zbiór indeksów ciągu jest tutaj odrobinę zawężony. Czasem dziedzinę ciągu możemy sobie zawęzić jeszcze bardziej, ale czasem tylko pozornie. Weźmy tym razem funkcję h od x równą jeden przez x minus jeden, która wyprodukuje nam ciąg C N. Tym razem podstawienie tutaj zera ma sens. Podstawienie jedynki z kolei nie ma sensu, bo jedynka wyzeruje nam mianownik, a dla dwójki, trójki i tak dalej już wszystko będzie ok. Moglibyśmy więc uznać, że indeksy ciągu C N stanowi zbiór liczb naturalnych z uwzględnieniem zera, lecz z pominięciem jedynki. Ale w przypadku ciągów, mówiąc kolokwialnie, raczej nie chcemy mieć tego typu dziur, więc najczęściej to zero również pomijamy i zwykle rozważamy jedynie n większe bądź równe dwa. Jak coś numerujemy, to po kolei, bez żadnych przerw. Ale jak zobaczymy sobie, jakie wyrazy ciągu otrzymamy w tym przykładzie, a będą to jeden, jedna druga, jedna trzecia, no i tak dalej, to okaże się, że ciąg C N to jest dokładnie to samo, co ciąg B N, który jest już określony począwszy od n równego jeden. Zatem to taka mała uwaga na marginesie. Nawet jeśli bezpośrednio ze wzoru wynika, że najmniejszym indeksem ciągu jest powiedzmy dwójka, to może się okazać, jak widzimy, że na ten ciąg możemy patrzeć jak na ciąg indeksowany od n równego jeden. Żeby zobaczyć dokładnie, co mam tu na myśli, rozważmy ciąg ilorazów kolejnych liczb naturalnych. A więc mamy ciąg powiedzmy D N, którego pierwszym wyrazem jest dwa dzielone przez jeden, czyli dwa, D dwa równa się trzy drugie, D trzy równa się cztery trzecie, no i tak dalej. Ogólny wzór będzie miał w takim razie postać D N równa się n plus jeden przez n. No ale ten iloraz równie dobrze moglibyśmy zapisać jako n przez n minus jeden. Powiedzmy, że ciąg o wyrazach tej postaci oznaczymy jako E N. No i zobaczmy, że tak jak n oraz n plus jeden są kolejnymi liczbami naturalnymi, tak samo n minus jeden i n. Tylko w tej drugiej wersji zapisu już n równego jeden podstawić tam nie możemy, bo to n równe jeden zeruje nam mianownik, no a w tej pierwszej jak najbardziej. A więc kolejne wyrazy ciągu, jakie otrzymamy w obu przypadkach, będą dokładnie takie same, tylko jeden ciąg będzie indeksowany od jedynki, a drugi od dwójki.
No warto zatem mieć świadomość, że dwa różne wzory mogą dać nam tak naprawdę ten sam ciąg, tylko indeksowany w nieco inny sposób. No i to wszystko, co tutaj widzimy, są to tak zwane wzory jawne ciągu. Są one jawne w tym sensie, że wystarczy podstawić do wzoru numer indeksu, no i w ten sposób otrzymamy dany wyraz ciągu. Załóżmy, chcemy znać wartość piątego wyrazu, wstawiamy n równe pięć. Chcemy wartość pięćsetnego wyrazu, wstawiamy n równe pięćset, no i tak dalej. Ale ciąg możemy też określić w sposób słowny, tak jak to zrobiliśmy przed chwilą, mówiąc o ciągu ilorazów kolejnych liczb naturalnych. Jednak zawsze lepiej tego unikać, bo opis słowny może okazać się po prostu nieprecyzyjny. Na przykład ciąg ilorazów kolejnych liczb naturalnych równie dobrze może zostać zrozumiany jako ciąg liczb jedna druga, dwie trzecie, trzy czwarte, no i tak dalej. Poza wzorem jawnym możemy też mieć wzór, który nie jest jawny. Nie jest jawny, czyli po prostu nie daje recepty na wyznaczenie n-tego wyrazu ciągu, ale pokazuje, jaka zależność występuje między kolejnymi wyrazami ciągu. I taki wzór nazywamy wzorem rekurencyjnym. Tak jak powiedziałem, nie podstawimy do niego n i nie obliczymy, ile wynosi n-ty wyraz ciągu. Za to korzyści z takiego wzoru polegają na tym, że posługując się wzorem rekurencyjnym, możemy wyrazić, jakie relacje zachodzą pomiędzy kolejnymi wyrazami ciągu. A o co chodzi, to zobaczmy ponownie na przykładach. Jawny wzór na ciąg arytmetyczny wygląda następująco. Powiedzmy, że trzymamy się tej konwencji z indeksowaniem począwszy od zera, ponieważ dzięki temu w mojej subiektywnej ocenie będzie nam łatwiej się w tym wszystkim połapać. Ten wzór jeszcze nie określa nam konkretnego ciągu, ale jeśli powiemy sobie, że r, czyli różnica ciągu, wynosi powiedzmy dwa, a do tego a zero jest równe pięć, no to mając taki wzór możemy swobodnie obliczyć jakikolwiek wyraz ciągu, podstawiając po prostu odpowiednią wartość n. Okej, nie zostało w tym momencie powiedziane nic nowego, ale wróćmy do tego ogólnego wzoru. Można z niego odczytać, choć tak jeszcze nie bezpośrednio, że kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego różnią się od siebie o r. Zresztą właśnie tym wyróżnia się ciąg arytmetyczny, że po prostu różnica między jego kolejnymi wyrazami jest stała. Aby się o tym przekonać, możemy napisać wzór na n plus pierwszy wyraz ciągu, którym za n po prostu wstawiamy n plus jeden, a następnie wyznaczyć różnicę między wyrazem n plus pierwszym a n-tym. Przepisuję wzór na wyraz n plus pierwszy, teraz wyraz n-ty.
Coś tam nam się ładnie uprości. No i w wyniku rzeczywiście otrzymujemy to nasze R. Mamy ostatecznie taką zależność, gdzie zwyczajowo enty wyraz ciągu przerzuca się na prawą stronę. I teraz to, co tutaj widzimy, możemy tak to odczytać, że jeśli mamy dany enty wyraz ciągu, to wyraz n plus pierwszy otrzymamy po dodaniu jakiejś ustalonej liczby r do wyrazu n-tego. Ustalonej w tym sensie, że to r pozostaje niezmienione, gdy n przebiega zbiór indeksów. No i taki ogólny wzór ponownie nie określa nam jeszcze konkretnego ciągu, ale jeśli ustalimy wartość r oraz a zero, to każdy kolejny wyraz ciągu prędzej czy później na podstawie tego wzoru rekurencyjnego sobie jak najbardziej wyznaczymy. Ciągiem liczbowym znanym ze swojego wzoru rekurencyjnego jest ciąg Fibonacciego, którego enty wyraz jest sumą dwóch poprzednich wyrazów, czyli n minus pierwszego oraz n minus drugiego. Oprócz tego, że ciąg ten ma swoją nazwę, no to jak widzimy ma też swoje specjalne oznaczenie. No i tak się przyjęło, że jest to wielka litera F. Tutaj już nie mamy we wzorze żadnego R, za to ta zależność między kolejnymi wyrazami sięga nie jednego wyrazu, ale dwóch wyrazów wstecz. No i żeby mówić o konkretnym ciągu, to musimy ustalić wartości dwóch pierwszych wyrazów, których suma da wyraz trzeci, potem suma wyrazu drugiego i trzeciego da wyraz czwarty, no i tak dalej. Dla ciągu Fibonacciego te dwa pierwsze wyrazy to f jeden równe jeden oraz f dwa także równe jeden. Ale bywa czasem tak, że zamiast f dwa podaje się f zero równe zero i wtedy f dwa uzyskujemy jako sumę f zero plus f jeden. Indeksować od zera czy nie indeksować od zera? To dylemat dobrze znany. A w ramach ciekawostki to warto wspomnieć, że ciąg Fibonacciego posiada jawny wzór na enty wyraz, a oto właśnie ten wzór. No i tutaj jeszcze warto skomentować fakt, że we wzorze dla ciągu arytmetycznego enty wyraz ciągu jest po prawej stronie, a kolejny n plus pierwszy po lewej. Za to w przypadku ciągu Fibonacciego enty wyraz ciągu występuje po lewej stronie, a po prawej mamy wyrazy poprzednie, czyli n minus pierwszy i n minus drugi. Otóż tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy enty wyraz jest dla nas wyrazem poprzednim względem n plus pierwszego, czy kolejnym względem n minus pierwszego. No równie dobrze wzór dla ciągu arytmetycznego mógłby mieć postać a n równa się a n minus jeden plus r, a dla ciągu Fibonacciego mogłoby to być na przykład fn plus jeden równa się fn plus fn minus jeden.
Liczy się po prostu to, aby wzór wyrażał zależność między kolejnymi wyrazami ciągu, a sposób, w jaki my te wyrazy indeksujemy, no, ma już drugorzędne znaczenie. W kwestii sposobów na określenie ciągu to na razie wszystko, w czym trzeba być dobrze zorientowanym, aby przejść do zagadnienia granicy ciągu, co nastąpi już w kolejnym filmie. Przypominam o zadaniach zamieszczonych na GitHubie i ankiecie na Facebooku. Zapraszam do komentowania tutaj na YouTubie i pozdrawiam serdecznie.